Dowiedziałeś się czegoś?
Tak.
No to mów, człowieku. Przecież ja oszaleję z niepokoju. Co jej jest?
Prosiła mnie o dyskrecję.
Ale ja przecież chcę dla niej jak najlepiej. Może będę mógł jakoś pomóc albo, nie wiem, chociaż ją pocieszyć.
Obaj mieliśmy rację. To klątwa. Pod jej wpływem twoja Vivienne zamienia się w ptaka. Jej stan się pogarsza.
Bogowie, jest gorzej niż myślałem. Taka klątwa to przecież gorzej niż choroba. Mówisz, że się jej pogarsza? I co teraz? Pomożesz jej?
To będzie zależało od niej. Spróbuję, jeśli mnie poprosi. Ale to się będzie łączyło z ryzykiem skrócenia jej życia do około 7 lat.
Co takiego? Nie tak się umawialiśmy!
To jest ciężki przypadek. Klątwa z czasem staje się coraz silniejsza. A ja jestem wiedźminem, nie cudotwórcą. Słyszałem o jeszcze jednej metodzie. Można spróbować przenieść klątwę przy użyciu odbicia w tafli wody. Ale tu będzie potrzebny udział osoby, która z własnej woli weźmie na siebie ciężar zaklęcia.
I jak to? Zostać samemu ptakiem?
Teoretycznie przeniesiona klątwa jest o wiele słabsza. Może się skończyć na apetycie na ziarno i dżdżownicę, ale trzeba się liczyć z każdą ewentualnością, włącznie ze śmiercią.
Ja jestem gotowy oddać za nią życie. Jak rycerz króla Wridanka za piękną królową Cerro.
To już wiem. Ale czy jesteś gotowy do końca życia łykać dla niej robaki?
Też. Która metoda według ciebie będzie najlepsza?
Jeszcze nie wiem.
Ale masz chyba jakiś pogląd. Nie powiesz mi, że rozważasz drastyczne skrócenie jej życia, skoro ja chcę wziąć na siebie to brzemię.
Metoda z taflą wody jest lepsza. Nie stanowi zagrożenia dla Vivienne.
Oczywiście. Możesz na mnie liczyć. Ja wszystko zniosę. Ale Vivienne, boję się, że jest zbyt dumna, żeby się zgodzić na coś takiego.
Spotkam się z Vivienne po ostatniej konkurencji. Porozmawiam z nią. Może się zgodzi.
Liczę na ciebie. I cieszę się, że przynajmniej coś już wiadomo. To co teraz? Skoro zebrałeś informacje, możesz zrezygnować z dalszej części turnieju.
Witaj, pani. Zdecydowałaś się na którąś metodę?
Tak. Podtrzymuję wszystko, co wcześniej powiedziałam. Nie chcę nikogo narażać. Wybieram metodę z jajkiem. Jeśli to ma być jajo wilgi, to wiem, gdzie go szukać. Na mojej polanie jest jedno gniazdo.
Możesz mi wytłumaczyć, na czym dokładnie będzie polegał rytuał?
Jasne, ale najpierw chcę ci jeszcze coś powiedzieć. Uważam, że powinniśmy najpierw spróbować tej drugiej metody.
Mówiłam ci już, to wykluczone.
Daj mi dokończyć. Ta druga metoda jest zawodna. Po prostu może się udać, albo nie.
Uda się! Ja cię uratuję, o piękna Vivienne!
Co ty tutaj robisz, rycerzu? To prywatna rozmowa.
On nie jest twoim wrogiem. Ma dobre intencje. Słusznie się domyśliłaś, że to on dał mi zlecenie, ale dlatego, że chciał ci pomóc.
Nie gniewaj się, pani. Nie jesteś sama. Ja o wszystkim wiem.
Powiedziałeś mu?
Wiem, że jesteś obłożona klątwą i że twój stan się pogarsza. Rozumiem, jak się czujesz. Moja stryjeczna ciotka, hrabina de Launfal, zapadła kiedyś na dziwną chorobę, która zaczęła ją toczyć od środka. Czuła się coraz słabiej, gasła w oczach. Pamiętam, jak mówiła, że najgorszy jest nie ból, tylko to, że traci panowanie nad własnym ciałem. Była taka bezradna. Boję się, że ty się czujesz podobnie. Wiedźmin powiedział, że możemy spróbować przenieść twoją klątwę na mnie. Ja chcę to zrobić, Vivienne.
Dlaczego?
Bo cię kocham. Na turnieju mogłem zginąć. Chciałem pokonać dla ciebie Szarleja, ale sam już rozumiem, jaki byłem głupi. Narażałem się bez sensu. A teraz mogę zrobić dla ciebie coś prawdziwego.
Ja nie chcę nikogo obarczać tą potwornością. Widziałeś przecież, jak to wygląda. Wiedźminie, mówię do ciebie, bo jesteś starszy i, mam nadzieję, bardziej rozsądny. Sądzisz, że to dobry pomysł?
Moim zdaniem warto spróbować. Spodziewam się, że na organizm w pełni rozwinięty i silny klątwa zadziała słabiej niż zadziałała na płód.
Słyszałaś opinię Wiedźmina. Vivienne, zróbmy to razem.
No dobrze. Byłam gotowa na śmierć. Tym bardziej jestem gotowa spróbować czegoś szalonego. Jedziemy nad moją sadzawkę w lesie, tak?
Skoro wszystko już ustaliliśmy, to nie ma co tracić czasu. Jedziemy.
No, tak właśnie wyglądam. Jeszcze możesz się wycofać. To żaden wstyd.
Nie wycofam się. Jeśli ty sobie radzisz, to i ja dam radę. Zresztą wcale nie jest tak źle. Dla mnie i tak jesteś piękna.
Oj, nie gadaj bzdur.
Teraz zamknijcie oczy i nie ruszajcie się.
Guillaume?
Tak, ukochana?
Jeżeli skończysz tak jak ja, to chciałam, żebyś wiedział, że nie zostawię cię.
Wyobraźcie sobie swoje odbicia w wodzie. Skupcie się na tym. Tylko na tym. Teraz otwórzcie oczy. Zaraza. To chyba zadziałało. Jak się w ogóle czujecie, co? Guillaume, coś się zmieniło?
To było, jakby mnie ktoś walnął taranem. Ale poza tym w ogóle nie czuję się inaczej. Tylko skóra mnie trochę swędzi. Jesteś pewny, że to się udało?
Tak, coś się na pewno wydarzyło. Gdzieś pod tą sadzawką musi być intersekcja. To silnie magiczne miejsce. Zresztą popatrz na Vivienne.
Co dalej?
Wiadomo. Teraz będziecie żyć długo i szczęśliwie. W każdym razie obserwuj się uważnie. Gdybyś zauważył jakieś niepokojące objawy, zgłoś się do mnie.
Jasna sprawa. Dzięki, Geralt. Proszę, oto twoja zapłata.
Będę mogła wreszcie chodzić na bale albo wyjechać gdzieś daleko.
Jesteś wreszcie wolna. Jak ptak.
Zabawny jesteś. Nie zauważyłam tego wcześniej.
Ale chyba nie wyjedziesz beze mnie.
To się jeszcze zobaczy. I ja ci dziękuję, Wiedźminie.
Nie ma sprawy. Bywajcie.